Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym Karol będzie ssał.
Holsa, bo my gardło boli.
Uspokój się. Albo się uspokoisz, albo ten program jest do kitu. Pójdźmy o krok dalej. Karol ssie.
Cały czas.
Karol ssał, Karol ssie i Karol będzie.
Karol ssał będzie.
Ale dzisiaj o Cyprze. Cypr to nie mogłoby się wydawać raj podatkowy.
A to nie jest przypadkiem kraj, w którym są serwery chomika?
Tak?
Chomikuj?
To jest ten kraj i ten kraj popełnił kardynalny błąd.
Mhm.
Zraził do siebie ludzi.
Wielu.
Wielu ludzi wprowadził podatek od oszczędności i to było na weekendzie i za oszczędności na koncie trzeba zapłacić od sześć siedemdziesiąt pięć do dziewięciu.
Do dziewięciu, prawie dziesięć procent. Do prawie dziesięć procent za to, że masz swoje pieniądze.
Mega dużo. Mega dużo. Tak, to płacisz podatek od tego, że masz pieniądze.
Wszyscy libertarianie prawdopodobnie podnieśli właśnie kusze, piki i tarcze i wychodzą teraz na bój z takimi krajami jak Cypr, bo boją się, że w Polsce może, może stać się to samo.
Mhm. M F W powiedział, że takie są warunki udzielenia Cyprowi pomocy w ramach pakietu ratunkowego, że muszą wprowadzić podatek od oszczędności. Ludzie się przestraszyli i poszli i sobie chcieli wybrać pieniążki z bankomatu, ale był weekend i nie było, nie było pieniążków w bankomatach.
Z bankomatu. I zabrakło pieniędzy, pieniędzy w bankomatach. Która godzina?
dziesiąta trzydzieści.
Okej.
Więc uważajcie na Cypr, bo Cypr może was pogrążyć w kryzysie razem ze sobą. Jeśli na przykład jedziecie na wycieczkę, na przykład jedziecie na wycieczkę, nie?
Bardzo. Znaczy, bardzo bym nie chciał, mówiąc tak zupełnie poważnie, żeby w Polsce też zabierali moje pieniądze tylko i wyłącznie dlatego, że muszą ratować skarb państwa. Ale nie, bo tak zupełnie poważnie. Ja wiem, że wielu z was polityka może nie obchodzi, ale wszystkich z was dotyczy. Paradoksalnie. Bo nawet jeżeli waszym całym budżetem jest to, co zarobicie, nie wiem, podczas pracy wakacyjnej albo to, co dostaniecie od rodziców, to i tak to jest uzależnione właśnie od tego, co ci rodzice mają. A rodzice mają tyle pieniędzy, ile zarobią i ile z tego im nie weźmie państwo. Więc jeżeli takie państwo nakłada na przykład podatek, tak zwany podatek belki, nie wiem, czy o nim słyszeliście, czy nie, to jest podatek od oszczędności, czyli od tego, co wsadzicie na przykład na lokatę, na przykład, nie wiem, z pięciu tysięcy zarobicie po jakimś czasie sześć tysięcy, w sensie tysiąc zarobicie, to od tego tysiąca jest odbijany co?
To za dużo.
No ale po jakimś czasie, nie powiedziałem po jakim.
A no tak, no dobra, okej, okej.
Po jakimś czasie. Czyli zarobicie na przykład tysiąc złotych, to od tego tysiąca jest odbierany podczas wypłaty środków podatek belki.
Ja już chcę zacząć kącik technologiczny w L S-ie. Mogę dzisiaj zacząć o technologiach.
Powiedział, co wiedział! Włodek Markowicz.
Ja bym bardzo chciał. Ja bym bardzo chciał prowadzić program technologiczny.
Technologiczny.
Samsung to, Apple to, Nokia tamto, Windows Phone, Android, iOS, nowa aplikacja Mailbox na iPhone'a podbija rynek, jest fantastyczna. osiemset tysięcy osób w kolejce czeka na aplikację, która odmieni ich skrzynkę pocztową. To Mailbox, tamto.
Ale teraz tak poważnie, bo wiem, że się śmiejesz.
Teraz poważnie, czy, mo- czy możemy? On, nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem o czym, jak miałby być prowadzony.
Czy chciałbyś prowadzić program technologiczny? Ale troszkę byś chciał, bo wiesz, że w Polsce nie ma dobrego programu technologicznego.
Oczywiście, że nie ma.
I ja nie wiem dlaczego, dlaczego nikt nie eksploruje tego rynku. Myślę, że nikogo nie interesuje technologia. Bardzo dużo ludzi jest zainteresowanych technologią. Chce wiedzieć, jak można uruchomić Linuxa, jak wpisać.
Nie, nie, nie. Oni chcą powiedzieć, po, po chuj uruchamiać Linuxa w ogóle.
Bo to jest, bo to jest ciekawe.
To jest ciekawe doświadczenie. Wiesz co, tak samo jak nacinanie sobie skóry żyletką jest bardzo ciekawym doświadczeniem. Niektórzy to robią.
Skąd wiesz? Dobrze, ale będziemy rozmawiać o samochodach i o technologii po, w połączeniu. Automatic. To jest taka przystawka, y, y, okazuje się, że wyszła jakoś niedawno, ale wysyłają dopiero w maju.
Okej.
Wpinasz to do auta, do tego złącza O B D to, czy O D B.
O B D. Bardzo znane.
No to jest to złącze diagnostyczne, w każdym aucie jest.
Tak każdy wie. A oczywiście, że tak. Przecież używam codziennie, tam wpinam wszystko.
No. No i wpinasz i to działa na Bluetooth i łączy się bezprzewodowo z twoim smartfonem i na tym smartfonie, jadąc autem, widzisz wszystko, co się dzieje z twoim autem. Ile spalasz, za mocno przyspieszasz, to on ci daje znak, taki znak sygnał, tak zwany ustawiony znak sygnał, podnosi czapkę. <laughs> Pip, pip, że za bardzo pan przyspiesza i traci pan paliwo niepotrzebne.
Ale mi się podoba szybka jazda.
No, no to wyłączysz sobie, wyłączysz sobie powiadomienie i będzie już git. Jak się rozbije auto, to automatycznie powiadamia, yy,
Właśnie się pan rozbił, a ty tak leżysz na boku. No kidding.
powiadamia dziewięć jeden jeden. No,
No myślałem, że ciebie powiadają. Właśnie się pan rozbił. Rozbiłeś się.
nie, i przyjeżdżają po ciebie i...
Rozbiłeś się. Rozbiłeś się.
Rozbiłeś się, ha, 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 ha.
<laughs>
Pokazuje ci, jak coś wyskoczy, jakaś kontrolka, jaki to błąd. Na przykład, e, jakie są najczęstsze błędy.
To będzie...
Pasek zwieracza.
To będzie ulubiona aplikacja posiadaczy starych Passatów, przysięgam. Jestem po prostu pewien, że wszystkie błędy i wszystko, co się zaczyna sypać, będzie ci się wyświetlać.
Nie ma.
By, musicie kupić iPhone'a piątkę, bo na ekranie czwórki się nie zmieści. iPhone pięć ma większy, albo najlepiej sobie kupić Samsunga Galaxy Note dwa.
Widzisz, ty też jesteś technologiczny. Wiesz, jaki jak telefon ma większy ekran? Galaxy Note dwa?
A to działa na Androidzie ta apka?
Nie wiem jeszcze. Ale nie ma czegoś takiego jak pasek zwieracza, nie? <laughs> Ale jest pasek napinacza. Co tam jeszcze są? E, te... E, <laughs> co jeszcze w tych autach mają?
Włodek, Włodek, no. Co w tym autach jeszcze?
e, wiem, wiem, że było coś takiego.
No było, było.
E, kupiłem sobie to nawet.
No.
Nie sonda lambda.
Olej.
Nie sonda lambda.
Paliwo.
Nie, to to kupuję na...
Paliwo?
Nie. E, nie sonda lambda, tylko tak, sonda...
<clears throat> Żarówkę.
No to, co e, patrzy, czy jest w dobrym ułożeniu.
No.
Czujnik położenia wału.
Czujnik położenia wału.
To na przykład, czy coś jest nie halo. Przepustnica, czy nie jest zatkana. Że zasysa lewe powietrze. No umiem.
W sensie bez podatku?
<laughs> Tak. To najlepsze, że to kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dolarów. To nie jest dużo za takie coś.
Ja wiem, że widzę, jak się oczy do tego świecą, Włod.
No nie, nie wysyłają poza Stany.
Nikogo nie oszukasz. Chciałbyś, nie?
No jest też, żebym chciał.
Mógłbyś patrzeć, co się spieprzyło dzisiaj.
Jeśli używasz auta z inną osobą, to możesz się podzielić wiadomością, gdzie auto jest.
A można używać auta z inną osobą?
Na przykład, no że...
Jak się nazywa taką osobę? Pasażer?
Lekko technologiczni.
Lekko technologiczni, bardzo dużo ramu i szybkie dyski. Dziękujemy za oglądanie. Jutro się widzimy, ale wcześniej słyszymy się na co tak wcześnie kropka p l od ósmej do dziewiątej.
Tak? No.
Od ósmej do dziewiątej. Wsadźcie sobie to głęboko do głowy, żebyście wiedzieli.
Nostalgia Critic mówi: hello, I'm Nostalgia Critic, I remember it, so you don't have to. Może my powinniśmy mówić: hello, jestem Karol i Włodek. No i jestem Karol Włodek. Ja jestem Karol. Nie, co ja mówię? Jestem Włodek, to jesteś Karol. My, my pamiętamy, żebyście wy nie musieli.
Tak. Żebyście wy tylko i wyłącznie byli lekko stronniczy.
Lekko stronniczy!